Czyli dlaczego mieszkańcy miasta mają głosować na pana lub pana w najbliższych wyborach? W czym jest pan lepszy od swojego kontrkandydata?
Ja myślę, że tu nawet trudno mówić, bo my nie traktujemy tej rywalizacji jako, jako czegoś takiego śmiertelnie groźnego czy, czy poważnego. To raczej jest kwestia pewnego wyboru, jaki mieszkańcy miasta otrzymują i nigdy się nie będą na pewno mieszkańcy miasta gniewać na to, że, że taki wybór mieli. I też trzeba podziękować tym trzem kandydatom, których w tej chwili już nie ma, że przedstawili swoje kandydatury, przedstawili swój program. Jeżeli chodzi o, o moją osobę, ja myślę, że wniosę ze sobą takie świeże spojrzenie na miasto, bez powtarzania pewnych schematów, pewnych starych rozwiązań. Będę patrzył na rozwiązania stosowane przez najlepsze miasta, nie tylko w Polsce. Nie mam kompleksów, będę starał się, żeby miasto było właśnie nowoczesne, stosowało najlepsze rozwiązania i żeby było na pierwszych stronach gazet, ale nie poprzez problemy z Romami czy jakieś mniejsze czy większe afery, tylko poprzez nowe, nowoczesne rozwiązania.
Pan Władysław Bieda.
Szanowni Państwo, myślę, że to jest zarówno ostatnia wypowiedź pewno dzisiaj, którą będziemy mogli udzielić. No więc ja również chcę podziękować wszystkim tym, którzy na mnie oddali głos. To utwierdziło mnie w przekonaniu, że warto podjąć wysiłek dla dobra miasta, że warto tutaj coś zrobić. Uważam, Szanowni Państwo, że posiadam doświadczenie zarówno w pracy samorządowej, jak i mam duże doświadczenia inwestycyjne i dlatego też chcę służyć swoją osobą dla wszystkich. Będzie to równocześnie wszystkie te dobre rzeczy, które uda się zrobić, będą równocześnie tymi, z których ja skorzystam. Dlatego też chcę wykorzystać to doświadczenie i wszystkie pomysły. Oczywiście w pojedynkę wszystkiego zrobić się nie da, dlatego liczę tu na szerokie i partnerskie kontakty z państwem, z wszystkimi mieszkańcami i te wszystkie problemy, które tu zostały postawione i których na pewno jeszcze jest więcej, aby wspólnie rozwiązywać. Ze swojej strony mogę deklarować, że dołożę wszelkich starań I dużego, duży wysiłek w to włożę, aby Urząd Miasta funkcjonował sprawnie, aby wszystkie te problemy, które są do rozwiązania, żebyśmy je mogli skutecznie rozwiązywać. Liczę na Państwa głosy. Dziękuję.
Ja również dziękuję wyborcom, dziękuję za tą ilość głosów, jaką otrzymałem, wsparcie, jakie otrzymuję. Jeżeli chodzi o sytuację po wyborach, jeżeli będę wybrany na burmistrza, bardzo proszę o wsparcie mojego konkurenta. Na pewno skorzystam z jego wiedzy dotyczącej pisania projektów. Być może również miasto wtedy też zleci jakieś zadania do, do wykonania firmie pana Biedy. Natomiast myślę, że my wszyscy, wszyscy jesteśmy tutaj no, w gronie osób najbardziej zainteresowanych, osób, które, które zechciały przyjść po raz kolejny. Apeluję właśnie o udział w tych wyborach, żeby ta frekwencja w tej drugiej turze była równie wysoka jak w turze pierwszej, a my jak gdyby jesteśmy do dyspozycji, jesteśmy Państwa sługami dla demokracji. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.